Cześć wszystkim! Dziś chciałbym podzielić się z Wami historią, która na pewno przytrafiła się niejednemu z Was. Wyobraźcie sobie, że po długim dniu pracy, gdy w końcu macie chwilę dla siebie, idziecie sprawdzić pranie i nagle pralka staje, wyświetlacz miga, a nic się nie dzieje. Cóż za frustracja! Od razu pojawia się pytanie, jak zresetować pralkę Bosch? Odwiedziłem mojego przyjaciela, którego spotkała dokładnie taka sytuacja. Był zrozpaczony, bo pranie utknęło, a on nie wiedział, co robić. Pralka zacięła się w trakcie cyklu, a przyciski przestały reagować. Zamiast rozpaczać, przystąpiliśmy do działania. Pierwszym krokiem było sprawdzenie, czy przypadkiem pralka nie była przeładowana. Często zdarza się, że zbyt duża ilość ubrań może spowodować przeciążenie i pralka się zatrzymuje. Na szczęście, w tym przypadku to nie było przyczyną problemu. Następnie przyszło do głowy jedno, jak zresetować pralkę Bosch? Zacząłem od prostego triku, który często pomaga. Wyłączyłem pralkę, odłączając ją na kilka minut od zasilania. W ten sposób daliśmy pralkę szansę na zresetowanie swojego systemu. Gdy minęło kilka minut, podłączyłem pralkę z powrotem do prądu i spróbowałem ponownie włączyć cykl. Często taki prosty reset potrafi zdziałać cuda i tym razem również się udało. Jeżeli pralka nadal się nie resetuje, warto spróbować użyć kombinacji przycisków, które są specyficzne dla danego modelu Bosch. W niektórych przypadkach, aby znaleźć odpowiedź na pytanie, jak zresetować pralkę Bosch, trzeba przytrzymać jednocześnie przycisk startu i inny przycisk funkcyjny przez kilka sekund. Pomocne mogą okazać się instrukcje obsługi, które zawsze warto mieć pod ręką. Kiedy jednak ani odłączenie zasilania, ani kombinacje przycisków nie pomagają, może to oznaczać poważniejszy problem z elektroniką pralki. W takiej sytuacji najlepiej jest wezwać serwisanta, który dokładnie sprawdzi, co się dzieje i jak zresetować pralkę Bosch w bardziej zaawansowany sposób. Mam nadzieję, że ta historia pomoże Wam, gdy następnym razem będziecie zastanawiać się, jak zresetować pralkę Bosch. Jeśli chcecie więcej takich porad i historii z życia wziętych, subskrybujcie nasz kanał. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku.